Narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Betlejem nie bardzo w podłym mieście. Pan wszego stworzenia, chcąc się dowiedzieć tego poselstwa wesołego, bierzemy do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem. Znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem. Taki Pan chwały wielkiej uniżył się wysoki, pałacu kosztownego żadnego nie miał zbudowanego. Pan wszego stworzenia, pałacu kosztownego żadnego nie miał zbudowanego. Pan wszego stworzenia. O dziwne narodzenie, nigdy nie wysłowione, a zielona stała się nam kwitnąca i owoc rodząca. Słuchajcież Boga Ojca, jako wam go zaleca, ten ci jest ten najmilszy, jedyny, w raju wam obiecany, tego wysłuchajcie. Ten ci nie ma tronu i węgla nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. O Bogiem nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Modły poseł niosąc dary i żar serca czysty. To kadzidło, mirrę, złoto niesie Jezus Podajemy Ci za pokarm od nas
Przyniosłeś mi nogi! Przyniosłeś mi nogi! Gryczka, bo tutaj są! Grajcie nas!
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda.
Ty Stefan!
Nie, nie, nie,
Ja wiem!
Tak.
Będziemy w telewizji, będziemy.
Nie!
Tobie serca ochotnego otarze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na...
Zaangażowanie, zorganizowanie tego orszaku. Po raz pierwszy muszę powiedzieć, że bardzo ładnie to tu wypadło, było przygotowane, tak jak na pierwszy raz nie spodziewałem się, że to będzie taka frekwencja i również i dzieci też będą zaangażowane. Zaśpiewamy kolędę Pójdźmy wszyscy do stajenki. Pójdźmy wszyscy.